Wszystko zależy niestety od układu liniowego. Nie możemy za bardzo wyprzedzać się względem poszczególnych podpór, żeby konstrukcja nie uzyskała za dużego łuku poziomego. Więc musimy kontrolować najpierw jedną podporę, potem względem środka następną podporę. I tak po trochu. Co dwadzieścia trzydzieści milimetrów, czasami pięćdziesiąt milimetrów. To wymaga cierpliwości.
Ile to będzie trwało?
Do końca dnia na pewno.
Bo słyszałam, że całą dobę nawet.
Tak, ale w nocy nie będziemy tutaj <laughs> pracować, bo jest za ciemno i niebezpiecznie.
Dokonujemy przesunięcia poprzecznie konstrukcji, która była przez ostatnie pół roku budowana. Konstrukcja o długości sto dziewięćdziesiąt trzy metry, ważąca tysiąc czterysta trzydzieści ton. Dzisiaj przesuwana jest w miejsce docelowe o dziesięć metrów poprzecznie. Oczywiście przesuw dokonywany jest poprzez trzy siłowniki zamontowane na docelowych podporach. Odbywa to się bardzo powoli, po milimetrze. Zajmie nam około jednej doby. To miejsce, które było między dwoma obiektami starymi, pozwalało je zacieśnić i zrobić dwie niezależne konstrukcje i prowadzić ruch pociągów po starej konstrukcji. To daje nam możliwość większego przyspieszenia realizacji prac w tym miejscu, dlatego że widzicie Państwo, że pociągi cały czas kursują po tej linii, a my niezależnie budujemy dwa obiekty mostowe.
Jak przełożymy ruch pociągów na tor numer dwa, zbudujemy obiekt dla toru numer dwa, wtedy będzie mogli, będziemy mogli puścić przez Narew po nowym obiekcie pociągi, a stary most, stary układ torowy będzie podlegał rozbiórce.
To teraz środek brakuje jeszcze. Według geodetów powinniśmy jeszcze pociągnąć dwadzieścia milimetrów na środku.
Obecną chwilę wygląda to tak. Podpora numer dwa względem podpory numer trzy powinna iść szesnaście milimetrów na południe.
Tak.
Podpora numer trzy względem podpory numer dwa dziesięć milimetrów na południe.
Pierwsza jest zerem. Pierwszej nie ruszamy.
No, operuję pompą. Wysuwamy siłownik, wciągniemy prętem sekcję i na tym ta cała rzecz polega, nie? Żeby to kontrolować i patrzeć na manometr, żeby nie przeciążyć urządzenia, nie?
Prace na odcinku Czyżew-Białystok odbywają się nie tylko tutaj w Uhowie. Oczywiście jest to największy obiekt inżynieryjny, jaki zbudujemy na tym siedemdziesięciokilometrowym odcinku linii kolejowej. Natomiast prace prowadzone są też w innych miejscach. Takich mostów lub mniejszych zmodernizujemy łącznie dziesięć. Wybudujemy dwadzieścia siedem bezkolizyjnych skrzyżowań, czyli wiaduktów drogowych oraz zmodernizujemy w tej puli istniejące wiadukty kolejowe. To wszystko zapewni bezpieczeństwo. Będzie można wygodnie przejechać nad lub pod torami. Znikną wszystkie przejazdy w poziomie szyn pomiędzy Czyżewem a Białymstokiem, więc poprawi się bezpieczeństwo. To też pozwoli nam prowadzić ruch pociągów z prędkością do dwustu kilometrów na godzinę. Także na tym moście pociągi będą mogły jechać do dwustu kilometrów na godzinę. Plac budowy. Patrzcie. W tej chwili mamy w trakcie toczących się prac dziewiętnaście obiektów. To są między innymi przejścia pod torami, takie jak budujemy w Białymstoku, w Czyżewie, w Szepietowie. Teraz zaczynamy budowę pięciu nowych obiektów. W czterech miejscach, między innymi w Czyżewie, będziemy budować wiadukty drogowe. Będziemy też budować przejście podziemne w Bojarach. Mamy więc dziewiętnaście rozpoczętych, pięć zaczynamy. Łącznie takich obiektów jak mosty, jak wiadukty będziemy mieli na tej linii pięćdziesiąt jeden. Na stacji w Białymstoku te prace już weszły w taką fazę, która już jest bardziej widoczna. Zakończyły się roboty ziemne, te przygotowywanie przede wszystkim podtorza. Natomiast teraz pojawiły się pierwsze elementy konstrukcji nowego zadaszenia. To będzie nowość na stacji. To zadaszenie będzie stylizowane, nawiązujące swoją stylistyką do wyglądu budynku dworca, ale oczywiście przede wszystkim ma służyć podróżnym, czyli ma zabezpieczać przed deszczem, przed śniegiem, ma ułatwiać podróże. Jednocześnie budujemy przejście podziemne. Ono będzie prowadziło od budynku dworca na cztery nowe perony. W tym przejściu będą windy, będą Schody ruchome, tak żeby wszystkie osoby, również o ograniczonej mobilności, mogły się na te perony dostać. W tej chwili będziemy budować dwa nowe perony. Później, kiedy już te perony zakończymy, będziemy mogli przenieść ruch pociągów. Przejdziemy z następnym etapem prac na drugą stronę stacji, tak żeby cały czas z Białegostoku pociągi do Warszawy mogły odjeżdżać. Tak, prędkość dwieście kilometrów na godzinę ma swoje wymagania co do budowy linii kolejowej, co do urządzeń sterowania ruchem kolejowym. Tak jak wspomniałem, przede wszystkim wymaga to likwidacji wszystkich przejazdów w poziomie szyn. Cały ruch drogowy krzyżujący się z ruchem kolejowym musi zostać poprowadzony nad lub pod torami, ale jednocześnie też przygotowuje się do tego inaczej urządzenia sterowania ruchem kolejowym. W Białymstoku powstaje tak zwane lokalne centrum sterowania ruchem kolejowym. To jest taki trochę odpowiednik wieży kontroli lotów, ponieważ z tego miejsca w sposób scentralizowany za pomocą urządzeń komputerowych, elektronicznych będzie obsługiwany ruch na całym odcinku z Czyżewa do Białegostoku. Więc dawne nastawnie, które były na każdej stacji, przestaną być potrzebne. Wszystko to będzie się odbywało z tego jednego miejsca.